Ale rozpierdol, patrz to, kochankowie, diabeł, kapłanka, rozumiesz to? <laughs> Ja pierdolę. To tam, co dalej u ciebie? I to, co było pierwszym, czyli ten twój rozpierdol mentalny, ja pierdolę. Jeżeli ty się pogodzisz ze sobą, że jeżeli ty zaczniesz naprawiać swój mental, w ogóle możecie wrócić do tego pierwszego filmu, bo to jest bardzo mocno odbiciem tego, co teraz jest. Jeżeli ty naprawisz swój mental, to dosłownie, ja pierdolę, ty wejdziesz w boską, w boską energię. W sensie chodzi mi, że wejdziesz w taką, w taką mm, moc kreacji, że będziesz mógł przyciągnąć osobę, tylko to nie będzie do końca takie piękne, jak mogłoby się wydawać, bo to będzie trochę mm, też efektem lustra, że możesz przyciągnąć osobę, jeżeli ty naprawisz siebie, to przyciągniesz osobę, która będzie mogła mieć ten efekt lustra, w sensie, że ta osoba będzie mogła mieć podobne stany jak ty. Może to być też relacja, która będzie bardzo mocno uzależniać, czyli to właśnie, no, patrząc na to, to kurwa relacja totalnie karmiczna, totalnie taka, totalnie taka mm, przesądzona już od góry, że to ma przyjść, bo musi was czegoś nauczyć. I mi się wydaje, że to będzie test, że przyjdzie relacja, która będzie testem i ty będziesz musiał trochę ten test mm, przyjąć, bo możliwe, że mi się wydaje, że może być tak, że ty masz masz jakieś stare, toksyczne rzeczy i tutaj w tym poprzednim czytaniu może tam być ten konflikt wewnętrzny, mógłby właśnie być tym, że on jest toksyczny i nie wiadomo, co tam dokładnie było, ale to już sam sobie dopiszesz tą, tą historię tak naprawdę, jakby czujesz to, co ci mówię, że, bo <laughs> właśnie, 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 co to mówię, nie? Sam wyczujesz, bo ty masz intuicję, ty masz kurwa, serio, masz zajebistą intuicję, zajebistą mądrość, tylko mi się wydaje, że ty tego, tego nie słuchasz, że jakbyś ty masz to wszystko w piździe, ale ty masz to w piździe dlatego, że ty masz mental rozjebany. Jeżeli ty naprawisz swój mental, twoja intuicja się polepszy i ty zauważysz, zauważysz tego kurwa o kusiciela jebanego. I ten kusiciel będzie właśnie w tej relacji. A ta relacja może być bardzo, bardzo piękna, bo wy będziecie, będziecie mieć mega mocne połączenie. To będzie takie bardzo magnetyczne połączenie, takie kurwa, wiesz, niewidzialna nić, która będzie was non stop podtrzymywać. Tylko że no właśnie, fundamentem tej relacji będzie to, że będzie tutaj dużo pokus i będzie dużo takich testów, które będziecie musieli przejść. A mam wrażenie, że to będziesz musiał ty przejść głównie, bo ta relacja będzie lustrem tego, co, co było, co było u ciebie wcześniej. Czaisz, o co chodzi? Także tutaj najistotniejsze jest to, żebyś słuchał swojej intuicji, bo intuicja ci powie wszystko tak naprawdę. To twoja intuicja mówi ci, kurwa, jak to wygląda, jak powinno być. I to wszystko powinieneś już wszystko wiedzieć. Wszystko powinieneś wiedzieć. To czemu ty nie słuchasz swojej intuicji? Czy cię pojebało? No właśnie. No, to tyle. Idę.